Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami Słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać Ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których Ci udzielono. W owym czasie powrócił Jezus mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W tę niedzielę Słowa Bożego mamy okazję wsłuchać się przez pierwsze czytanie, przyjrzeć się, zobrazować sobie tą pierwszą starożytną liturgię Słowa Izraela po niemal 50 latach niewoli.
Spróbujmy sobie jakby wejść w to, wyobrazić, tak, że coś, co było na co dzień, nagle na pół wieku zostało zabrane. I kiedy już można, z jakim głodem, z jakim entuzjazmem, to że właśnie już nie liczy się czas, ta liturgia właśnie trwała od rana do popołudnia. Jakie to musiało być wydarzenie wielkie. Myślę o tym, właśnie patrząc na to, że to, co było tak właśnie utęsknione, dawno niesłyszane, jak to jest u nas. Że to słowo, które jest podawane codziennie w Kościele, czy tak jak w większości spotykamy się na niedzielnej Eucharystii, czy jest ta tęsknota, czy jest ten głód, czy jest ta ciekawość? Czy z momentem, kiedy siadam, kiedy z tego podwyższenia, czyli zambony, jest to objaśnienie, czyli homilia, czy jest tak jak tutaj w tym fragmencie dzisiejszej Ewangelii, że Jezus przeczytał, oddał księgę, położono ją i oczy wszystkich były utkwione w Niego. Tu nie chodzi o to, że tu teraz macie utkwić wzrok we mnie, tylko czy jestem w stanie, czy mam może tą świadomość, że rzeczywiście Bóg chce mi coś powiedzieć. Słowo Boże ma mi pomóc. Ma mi pomóc odkryć to, co dzisiaj czytaliśmy w drugim czytaniu. Odkryć miejsce i misję w Kościele. Bo pewnie większość z nas jest ochrzczonych, więc jest wszczepiona w Kościół. Jesteśmy Chrystusowi, jesteśmy namaszczeni. Mamy tego Ducha Pańskiego, który też chce nas posłać, abyśmy głosili dobrą nowinę.
Ale dzisiaj chcę usłyszeć to z ust Jezusa Chrystusa, że właśnie jest mi głoszona dobra nowina, że w pewien sposób On chce, abym był wolny i widzący. Każdy z nas może odkryć to bogactwo, tę różnorodność, tak? Nie wszyscy musimy robić to samo, nawet w kwestii głoszenia słowa. Tak się wahałem, czy powiedzieć na początku, że możecie być zaskoczeni, no bo nie ksiądz Piotr, tylko ksiądz Marcin. Przecież ksiądz Marcin zazwyczaj mówi do dzieci. Tutaj się uśmiechnąłem do pierwszego rzędu. Tak, to ja. <laughs> Dzisiaj ksiądz Piotr wprowadzał ministrantów do służby liturgicznej, więc się zamieniliśmy po prostu. Także nie martwcie się, to nie na stałe. <laughs> A może czasem potrzeba takiej zmiany, że kiedy ja przyzwyczaiłem się do głoszenia dzieciom, dzisiaj głoszę wam. I muszę przyznać, będąc szczery, jest mi trudniej. Nie jest łatwo mówić do dorosłych. Więc chcemy skoordynować to bogactwo tej wspólnoty, tak? To, że mamy różne właśnie charyzmaty, które tu wymieniał święty Paweł, ale w tej różnorodności właśnie tworzymy całość. I ostatni wątek. Właśnie Jezus mówi, dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Słowo Boże zawsze jest dzisiejsze. Ono nie jest wczorajsze, ono nie jest na jutro, ono jest dziś. Dziś czytasz je tak, a jutro przeczytasz ten sam fragment i ono jutro, czyli dziś, powie ci co innego.
Jak to słowo dziś spełnia się w moim życiu? To jest pytanie do każdego z nas, do mnie i do ciebie. Jezus zaprasza mnie i ciebie do drogi wiary, do drogi odkrywania, do tego kultu słowa. Więc właśnie, jaki jest ten kult słowa? Jest tyle miejsc, myślę teraz o wielu domach rekolekcyjnych prowadzonych i przez różne zakony, które koncentrują się na słowie. I mam takie doświadczenie, że te domy są pełne. Tam nie ma pustki. Jest duże grono ludzi, które wchodzi w ten kult słowa, bierze swój egzemplarz Pisma Świętego i siada przy nim i czyta. I z takim pragnieniem: mów, Panie. Możemy się otworzyć na to, możemy stworzyć we własnym domu taką przestrzeń dla słowa. Czasem będzie to wyzwanie, coś ekstremalnego, ale dlaczego nie spróbować? Bo ta świątynia, to miejsce, ta ambona, to nie jest jedyne miejsce dla słowa. Jeśli jest tylko jedynym miejscem, to dziś powiem, to za mało. Bo gdybym sam nie siadał, nie zabiegał o ten czas dla słowa na rekolekcję, to bym tu nie stanął, bo bym nie miał co powiedzieć. Więc dzisiaj dziękuję Bogu za to, że Chrystus mówi do mnie, do Ciebie, że choć nie jestem może więźniem, czy ubogim, czy niewidomym, czy w jakiś sposób uciśnionym, to na płaszczyźnie duchowej potrzebuję ubogacenia przez Słowo, wolności, które niesie za sobą, światła, które daje na różne moje pytania.
I przyprowadza mnie do Pana, który daje te wszystkie łaski. Więc wejdźmy w tę wspólnotę Słowa z tym, który jest Słowem.